Dziś pokażę Ci różne wskazówki, dzięki którym możesz sprawdzić, czy masz wirusa lub czy ktoś Cię szpieguje na Twoim iPhone'ie. To bardzo proste. Jeśli uważasz, że wszedłeś na jakąś podejrzaną, trochę niebezpieczną stronę i nie ufasz, że nikt nie dostał się do Twojego iPhone'a, dziś pokażę Ci, jak to możesz sprawdzić. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to sprawdzenie bezpośrednio z telefonu. Wejdziemy w klawiaturę i wpiszemy ten kod tutaj, a następnie naciśniemy połączenie. Automatycznie nie wykona żadnej rozmowy, tylko pokaże wszystkie ustawienia, które mamy aktywne lub nieaktywne. Na przykład wykrywanie poprawnego ustawienia przekierowania faksu. Wszystkie połączenia nieaktywne. S M S nieaktywne i tak dalej. Możemy tutaj sprawdzić, czy wszystko jest poprawnie wyłączone. Jeśli któraś z tych rzeczy jest aktywna, idź bezpośrednio do sklepu Apple, żeby to sprawdzili. Kolejna rzecz, którą możemy sprawdzić, znajduje się tuż nad paskiem zasięgu. Jak widzisz, w tym momencie nagrywam głos, czyli mikrofon nagrywa mój głos i pojawia się pomarańczowa kropka. Co to oznacza? To, że mój głos jest teraz nagrywany. Co się stanie? Kiedy zakończę nagrywanie ekranu i dźwięku, ta kropka powinna zniknąć. Jeśli ta kropka pojawia się na pomarańczowo, kiedy nic nie nagrywasz, kiedy nie nagrywasz swojego głosu, oznacza to, że ktoś nagrywa twoją mowę. Jeśli ta kropka pojawia się na zielono, oznacza to, że aparat jest aktywny. Jeśli na przykład wejdziemy do aparatu, zobaczymy, że kropka jest zielona, ale kiedy wyjdziemy z aparatu, pojawia się pomarańczowa. Jeśli więc widzimy, że ta pomarańczowa lub zielona kropka się aktywuje, mimo że nie używamy żadnej aplikacji wymagającej obrazu lub mikrofonu, oznacza to, że ktoś nagrywa nasz obraz lub głos. Do zobaczenia. Dziękuję.